W całym kraju do tej pory wpłynęło osiemnaście tysięcy czterysta wniosków w sprawie odroczenia terminu płatności składek, a w województwie łódzkim tysiąc trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Możliwość odroczenia oraz zawieszenie lub wydłużenie spłaty już zawartych układów ratalnych to udogodnienia dla przedsiębiorców w związku z występowaniem w Polsce koronawirusa. W województwie łódzkim najwięcej wniosków o odroczenie terminu płatności wpłynęło w drugim oddziale ZUS w Łodzi sześćset sześćdziesiąt dwa, następnie w pierwszym oddziale ZUS w Łodzi pięćset dwa i w tomaszowskim oddziale ZUS sto dziewięćdziesiąt pięć wniosków. Przedsiębiorcy mogą skorzystać z uproszczonego wniosku o odroczenie o trzy miesiące terminu płatności składek oraz zawieszenie spłaty należności objętych zawartymi wcześniej umowami. Jest to jednostronicowy dokument, w którym przedsiębiorca wskazuje, jak koronawirus wpłynął na brak możliwości opłacenia przez niego należności. Jak wyjaśnia profesor Gertruda Uścińska, prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, każdy z przedsiębiorców powinien się zastanowić, z jakiej pomocy chce skorzystać. Możliwości jest wiele i wszystko wskazuje na to, że będzie ich jeszcze więcej. Mam tu na myśli tak zwaną tarczę antykryzysową. Da ona jeszcze większe możliwości, między innymi chodzi o zwolnienie mikrofirm ze składek na ubezpieczenia społeczne. Do tego przedsiębiorcy zwolnieni będą z opłaty prolongacyjnej. Poczekajmy jednak na ostateczny kształt ustawy, wskazuje profesor. Na tak zwaną tarczę antykryzysową składają się projekty kilku ustaw. Głównym celem nowych rozwiązań prawnych jest ochrona zatrudnienia i zachowanie płynności finansowej w firmach. Uproszczony wniosek między innymi o odroczenie terminu płatności może być złożony poprzez P U E ZUS, wysłany pocztą lub wrzucony do specjalnych pojemników w placówkach zakładu. Przedsiębiorca, który skorzysta z odroczenia terminu płatności składek lub układów ratalnych, może liczyć na wstrzymanie postępowania egzekucyjnego oraz stosowania sankcji. Zgodnie z przepisami odroczenie może dotyczyć składek na ubezpieczenia społeczne, ubezpieczenie zdrowotne, Fundusz Pracy, Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych oraz Fundusz Emerytur Pomostowych.